Dzień dobry, witam w jadalnym ogródku w mieście, witam już w lipcu. Witam z naszego takiego małego ogródka warzywnego, który w tym roku zrobiliśmy, ogrodziliśmy, żeby kury nam tutaj nie rozgrzebywały wszystkiego. Prawie całkowicie opanowała go dynia, jak widzicie. Zarosła wszystkie inne uprawy, ale niech sobie rośnie, będziemy mieć jesienią dużo dyni na różne zupy czy ciasta. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o pewnym małym jeżu, który się błąkał po naszym ogródku i po ogródkach sąsiadów przez kilka dni, jakieś 2 tygodnie temu. No i o tym, co z tym jeżykiem się stało i co zrobić, jeśli znajdzie się takiego małego jeża, który samotnie błąka się po ogrodzie. Zapraszam. Pewne poniedziałkowe popołudnie mój młodszy synek znalazł małego jeża, który się błąkał, buszował właściwie między tymi dyniami i ogórecznikami. Jeżyk najwidoczniej szukał pożywienia i obserwowaliśmy go przez kilkanaście minut, jak on się tutaj przemieszcza. Ja nie chciałam brać go na ręce, ponieważ mam jakoś wewnętrznie zakodowane, że takich małych zwierzaków i w ogóle dzikich zwierząt nie powinno się brać na ręce. Nie chciałam zostawiać na jeżu swojego zapachu, żeby przypadkiem nie porzuciła go później jego matka. No ale matki nie było nigdzie w okolicy. Jeżyk sobie przemaszerował przez cały ten ogródek. No i udał się do ogródka sąsiadów, no i tam straciliśmy z nim kontakt. Jeżyk był taki podejrzanie mały i mnie od razu zapaliła się taka lampka. Dlaczego ten jeżyk jest sam? Czemu nie ma przy nim matki? Gdzie jest reszta rodzeństwa? No ale przemaszerował już do ogródka sąsiadów, więc niewiele mogliśmy zrobić, tylko trochę go poobserwować. Ja nie chodzę po ogródku z telefonem, więc dopiero po jakiejś dłuższej chwili pobiegłam do domu, wzięłam telefon, żeby jednak zrobić mu jakieś zdjęcie, czy spróbować go nagrać, żeby potem ewentualnie pokazać komuś, kto się na jeżach zna, czy ten jeżyk w ogóle powinien sam po ogrodzie w dzień się przemieszczać. No i tak też zrobiłam, zadzwoniłam do takiej fundacji Pomóżmy Jeżom, których stronę mam polubioną na Facebooku. Jeże zawsze były mi bliskie i staram się, aby nasz ogród był jak najbardziej im przyjazny. Zresztą ma być przyjazny dla wszystkich dzikich stworzeń. No ale dla jeży mamy przejścia w płocie, mamy stertę gałęzi, gdzie wiem, że jeże zimują, bo znajdowałam ich gniazda. No i mamy mnóstwo dzikich zakątków. Właściwie to nasz ogród jest na wpół dzikim miejscem. Zadzwoniłam do tej organizacji. Oni mają taki ośrodek rehabilitacji dzikich zwierząt i w tym azyl dla jeży. Pani, która odebrała, okazała się bardzo miłą osobą. Pozdrawiam serdecznie panią Julię. Pani Julia przekazała mi wiele istotnych informacji o takich jeżach. Po pierwsze powiedziała mi, że powinnam go wziąć na ręce, powinnam go zważyć i zmierzyć, żeby sprawdzić, czy on po prostu nie jest za mały. No tego nie zrobiłam, dlatego też pani Julia powiedziała, że w tym momencie to nie możemy zbyt wiele zrobić, czekać jedynie, aż on się pojawi znowu w naszym ogrodzie i sprawdzić ewentualnie, czy nie ma więcej takich maluchów.
w naszym ogródku i to też zrobiłam. No i właściwie do tego dnia już nie mogliśmy za wiele zdziałać. Pani Julia powiedziała mi też, że no, gdyby ten jeżyk się u nas znowu znalazł, no to trzeba zadzwonić do Straży Miejskiej najlepiej, gdyż no, Straż Miejska w danym mieście ma obowiązek no, taką sprawą się zająć i z reguły właściwie to każda gmina w Polsce musi mieć podpisaną umowę z jakąś placówką, która w danym miejscu jest w stanie zająć się dzikim zwierzęciem, które potrzebuje pomocy. No i właśnie Straż Miejska powinna mi przekazać informację, kto się takimi zwierzętami zajmuje w naszym mieście. No i przede wszystkim powinni przyjechać po takiego jeża, jeśli by się okazało, że on po prostu no, nie poradzi sobie sam w środowisku i potrzebuje pomocy człowieka. No, tego dnia już nie mogliśmy za wiele zrobić, ale sprawa wróciła <laughs> następnego dnia, ponieważ nasza sąsiadka znalazła tego jeża u siebie. No i zaczęło się dzwonienie. Ja zadzwoniłam do Straży Miejskiej. Straż Miejska powiedziała mi, w Straży Miejskiej powiedziano mi, że jeśli ten jeż nie jest ranny, jeśli no, nie daje żadnych oznak choroby, to powinien sobie radzić i właściwie oni będą zajmować się takimi przypadkami. Jeśli jeż jest zdrowy, musi sobie poradzić. Taką samą informację moja sąsiadka uzyskała w placówce, która ma podpisaną umowę z naszym miastem i ma zająć się właśnie takimi zwierzakami, które pomocy potrzebują. Też powiedziano jej, że jeśli jeż nie jest chory, nie jest ranny, no to ma sobie radzić. To nic, że jest za mały, ma sobie po prostu poradzić. No więc my też zostałyśmy trochę zbite z tropu, no pomyślałyśmy sobie, że może przesadzamy, no w końcu jest to dzikie zwierzę, porusza się, jakoś tam sobie gdzieś buszuje po tym ogrodzie i może rzeczywiście przesadzamy po prostu. No więc no zostawiłyśmy tego jeża. Jeż został u sąsiadki, został w jej ogródku. Następnego dnia jeżyk znalazł się u naszych drugich sąsiadów. Ja w dniu, kiedy znalazłam tego jeża, kiedy on po raz pierwszy się u nas pojawił, zadzwoniłam właśnie do tych sąsiadów, mówiąc im, że mamy takiego małego jeżyka, który się tutaj błąka po ogródkach i żeby uważali, czy ich pies przypadkiem się nim za bardzo nie interesuje. No i właśnie sąsiadka zgłosiła się do mnie, że jeżyk przeszedł do nich i że ich pies go znalazł. No więc jeżyk wylądował ponownie w naszym ogródku. Tym razem od razu przyniosłam z domu wagę kuchenną i miarkę i zmierzyłam tego małego stwora. Okazało się, że jeżyk ważył 108 gramów, mierzył około 10 centymetrów, czyli był stanowczo za mały, żeby sobie sam poradzić w takim naszym środowisku No, dzikim środowisku miejskim bez matki. Taką obrazową miarą, którą możecie zastosować, gdybyście znaleźli takiego jeżyka gdzieś u siebie w ogrodzie, jest porównanie go do paczki chusteczek higienicznych. Pani Julia właśnie z tego azylu dla jeży powiedziała mi, że jeśli taki jeż, którego gdzieś tam spotkamy, ma wielkość mniej więcej paczki chusteczek higienicznych, to znaczy, że jest za mały, żeby się poruszać bez matki. No i coś jest z tym jeżykiem nie tak, to znaczy trzeba mu jakoś pomóc. Od pani Julii dowiedziałam się też, że takie jeże są z matką przez dosyć długi czas i matka odstawia je, właściwie przegania, kiedy osiągają wagę około 400 gramów, a nasz jeżyk ważył 108, więc był zdecydowanie za mały. No i rzeczywiście takie jeżyki można spotkać w dzień, ale dzieje się to w towarzystwie matki, która pokazuje im świat i te jeże nie powinny się od niej oddalać na zbyt dużą odległość. Po zważeniu i zmierzeniu jeżyk wylądował w naszym domu. Pani Julia udzieliła mi wielu cennych rad i wskazówek, co mam zrobić z tym jeżykiem, jak udzielić mu takiej pierwszej pomocy. Po pierwsze, trzeba było go ogrzać, więc przygotowaliśmy mu najpierw butelkę z ciepłą wodą, którą włożyłam do starej skarpety, później termofor, owinięty też jakąś starą flanelkę. Termofor okazał się dużo lepszym rozwiązaniem, ponieważ jeżyk od razu się na niego wdrapał i położył się na nim i zasnął, jakby był przytulony do swojej mamy. W pudełku położyliśmy mu też spodeczek z wodą. No i zaczęła się akcja <laughs> szukania karmy dla jeża. Jeże są mięsożerne, żywią się dżdżownicami, chrabąszczami, ślimakami, różnorakimi pędrakami. Nasz maluch zjadł jedną dżdżownicę, a potem dowiedzieliśmy się, że powinniśmy mu podać kocią karmę, ponieważ jeże dobrze tolerują taką karmę. Takie maluchy, jeśli byście znaleźli kiedyś takiego malucha, to właśnie trzeba mu kupić taką właśnie wysokomięsną karmę dla kociąt w formie pasztetu. Ona jest bezpieczna i można ją takiemu maluchowi podać. Nie można takiemu maleństwu dawać dżdżownic, ponieważ one dodatkowo narażają go na pasożyty, no a chcemy go wzmocnić. No więc nasz maluszek jadł karmę dla kociąt. Dawaliśmy mu tej karmy po łyżeczce, tak co 3-4 godziny. Potem można zwiększać ilość podawanej karmy, ale na początku dawaliśmy mu jej mało, żeby jeszcze bardziej mu nie zaszkodzić, chociaż on chętnie zjadłby wszystko, co byśmy mu dali. Nie można takim malutkim jeżykom dawać mleka. Oczywiście, czy jeże w ogóle nie trawią laktozy, więc takie mleko od krowy w ogóle odpada. No, jeśli byście natrafili na takiego osaska, no to już na pewno trzeba skontaktować się z kimś, kto się na jeżach zna, żeby pomóc go Wam odchować. Wtedy w takim ośrodku jeże najczęściej dostają taki preparat mlekozastępczy. No, nasz jeżyk miał już zęby i jadł samodzielnie, więc karmiliśmy go karmą dla kociąt. No więc jeżyk wylądował u nas, karmiliśmy go i poiliśmy go. No i sprzątaliśmy jego kupki, ponieważ <laughs> taki jeżyk jednak bardzo brudzi i jego kupki są dosyć śmierdzące.
Więc jeżyk wylądował w pudełku. Dzieciaki miały wielką radochę z jego obserwacji. Gdybyście takiego jeża mieli okazję mieć w swoim domu, to na pewno zwrócicie uwagę na jedną istotną rzecz. Otóż jeże mają bardzo dużo pcheł. Słyszałam o tym kiedyś, ale jakoś nie do końca chciałam w to uwierzyć. I dopiero kiedy ten jeż po raz pierwszy wylądował w naszym domu, na kocu, na kanapie, no zanim znaleźliśmy mu pudełko, to pierwsze co zauważyłam, to skaczącą pchłę, która przeskoczyła nam na kanapę. Pani Julia, z którą no, trochę spędziłam czasu na rozmowach telefonicznych, jak opiekować się tym jeżem, powiedziała mi, że to są pchły jeżowe, które mają siedzieć na jeżu i one nie są groźne ani dla ludzi, ani dla zwierząt domowych, więc no, zaufałam jej i no, póki co żadne pchły nas nie pogryzły i tej pchły, która nam zwiała gdzieś na kanapę, też już więcej nie widziałam. No, w każdym razie jeże to dosyć zapchlone zwierzaki. No i takiemu maluszkowi trzeba było trochę tych pcheł z jego kolców zdjąć, żeby dodatkowo go nie osłabiały. Więc te, które z niego schodziły, no to od razu gdzieś tam ubijałam paznokciem bądź spłukiwałam w zlewie. Jeżyk spędził u nas 2 doby. W międzyczasie szukałam miejsca, w którym można by takiego jeżyka umieścić, który by się zajął takim maleństwem. Pani Julia poleciła mi taką placówkę weterynaryjną, przy której istnieje azyl dla jeży. No i tam też z tym jeżykiem w końcu pojechaliśmy, chociaż kusiło nas dosyć mocno, żeby to jeżątko zatrzymać i próbować je odchować u nas w domu i później wypuścić na wolność. Myślę, żebyśmy sobie z nim poradzili i żeby się to udało, choć na pewno kosztowałoby nas to trochę pracy, czasu, wysiłku. No na pewno <laughs> trochę żałowałam tego, że go musimy oddać, ale pani Julia powiedziała mi, że takie maluchy najlepiej odchowują się, jeśli mają towarzystwo, to znaczy jeśli są ze swoimi rówieśnikami. No a my wychowalibyśmy go samotnie, więc to też nie wiem, czy to by było dobre dla niego. Poza tym w przychodni weterynaryjnej, do której zadzwoniłam, przekonali mnie ostatecznie do tego, żeby jednak go oddać, a nie próbować go odchować i wypuścić samodzielnie na wolność. Przekonali mnie tym, że przypomnieli mi o tym, że jeże mogą być nosicielami wścieklizny. Oczywiście u takiego malucha byłoby to wielce nieprawdopodobne, żeby on był chory, bo po pierwsze, gdyby był chory, to no pewnie by szybko zdechł, po drugie, no jednak, żeby zachorować na wściekliznę, coś musiałoby go ugryźć, a no jednak jeż ze względu na swoje kolce, no i samą tą specyfikę życia, no raczej na takie <laughs> ugryzienie nie jest specjalnie narażony. No, byłoby to wysoce mało prawdopodobne, ale no wolałam nie ryzykować, zwłaszcza że mamy małe dzieci.
No i też dzieci i nasz piesek mogłyby być dla tego jeżyka dodatkowym czynnikiem stresowym. Po przemyśleniu całej sprawy i odsunięciu na bok wszystkich egoistycznych pobudek, że jednak chciałabym takiego jeżyka sobie wychować i wypuścić go gdzieś u siebie, doszliśmy do wniosku, że no dobro zwierzaka jest najważniejsze, jeż to nie jest zabawka, to jest dzikie zwierzę. No i też lepiej go, żeby się nie przywiązywał za bardzo do ludzi. Tam na pewno go odchowają i będzie lepiej przystosowany do wypuszczenia na wolność niż gdybyśmy mieli to zrobić my. Ludzie często decydują się na trzymanie u siebie jeża, bo wydaje mi się, że potrafią się nim zająć. Nam też się tak wydawało. Pewnie by nam się udało, ale no, woleliśmy pozostawić opiekę nad nim specjalistom. Zwłaszcza, że właśnie w takich ośrodkach dla dzikich zwierząt, ośrodkach rehabilitacji dzikich zwierząt, jeże i inne zwierzaki są pod opieką lekarzy weterynarii, którzy potrafią zauważyć pewne objawy, które my moglibyśmy przeoczyć i po prostu udzielić pomocy takiemu jeżykowi za późno. Dlatego lepiej no, oddać takiego zwierzaka w ręce specjalistów. Jeże to naprawdę urocze zwierzątka i no, warto stworzyć im przyjazne warunki, a nie mają one teraz z nami łatwo. Szczególnie w dobie no, wszechobecnych samochodów strategia obronna jeża, czyli zwijanie się w kulkę i stroszenie kolców, no, niewiele mu pomaga. Zwykle taki jeż oślepiony światłami samochodu zwija się, nastroszy te swoje kolce, no i zostaje przejechany przez nadjeżdżający samochód. No niestety no, ich sposób przystosowania się do środowiska obecnie słabo się sprawdza. Poza tym nie ułatwiamy im życia, grodząc się z każdej strony. No wiadomo, ogrody. Ogrody, sama nazwa pochodzi od tego, że no, w jakiś sposób się ogradzamy, odgradzamy. Ale warto pamiętać o tym, żeby zostawić jakieś prześwity w tych ogrodzeniach, zrobić przejścia dla jeży, jeśli no, nie pomyśleliśmy o odpowiedniej jej przestrzeni między siatką a podłożem na etapie budowy, na etapie projektowania ogrodzenia. Wystarczy takich przejść niewiele. Z każdej strony warto zrobić taki otwór, taką dziurę, przysłowiową dziurę w płocie. Może być to dziura w podmurówce, jeśli mamy podmurówkę betonową, może być to dziura w siatce, jeśli mamy ogrodzenie z desek, no to jeszcze łatwiej nam jest wyciąć odpowiedni otwór. No i wtedy one będą mogły się przemieszczać, a jeże potrzebują tego bardzo, ponieważ one nocą, bo są to zwierzęta nocne, pokonują nawet kilka kilometrów w poszukiwaniu pożywienia. My w naszym ogrodzeniu zrobiliśmy takie otwory i no, jeże z nich korzystają. Mamy przejścia dla jeży.
No i warto zrobić je też w Waszych ogrodzeniach. Pamiętajcie, że tak szczelnie się ogradzając, no pewnie nie chcemy, żeby do nas przychodziły szczury i kuny, nie chcemy tych zwierzaków w swoim otoczeniu, ale one sobie poradzą i do nas przejdą. Przejdą koty, właśnie przejdą szczury, przejdą kuny, a jeż nie przejdzie. Jeż utknie, zaklinuje się i udusi, a nawet jeśli uda mu się wyswobodzić, to często odniesie takie obrażenia wewnętrzne, które prędzej czy później spowodują jego śmierć. A no, jeże w pewnym stopniu zrobiły się ostatnio modne. Ogrodnicy walczą z plagą ślimaków, każdy chce mieć jeżyka w ogródku, bo jeż te ślimaki zjada. Natomiast jeśli on do Was nie wejdzie, no to Wam tych ślimaków nie zje. Poza tym warto też pilnować swoich psich przyjaciół, żeby no, tych jeży za bardzo nie straszyły. Jeśli wiemy, że nasz pies jest bardziej taki skłonny do obszczekania, czy nawet zaatakowania innego zwierzaka, no to niestety nocą trzeba naszego psa pilnować. Jeśli zaczyna mocno ujadać, no to sprawdzić, czy przypadkiem w ogródku nie przemieszcza się jeż. Jeśli kiedyś znajdziecie w swoim ogródku małe jeżątko, to mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydaje, będziecie wiedzieć, co w takiej sytuacji zrobić. Ja już dzisiaj żegnam się z Wami, a jeśli film Wam się podobał, to klikajcie łapki w górę i pamiętajcie o subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.